Ale targi e-commerce to nie tylko e-commerce, to też kawa. Dlatego dzisiaj spróbujemy przetestować dla Was wszystkie stoiska, na których jest kawa i sprawdzić, kto dostarcza najlepszej kofeiny na tych targach. Zapraszam. Chciałbym zauważyć, że my jesteśmy ekspertami od e-commerce'owej kawy. Mamy nawet piosenkę w tym temacie i będziemy na targach e-commerce testować właśnie kawę. Szukamy kawy oraz napojów niewyskokowych. O. Tutaj jest płatna. <laughs> Tu nie chcemy. Się zaraz okaże, że tej kawy wcale dużo nie ma. Będzie bardzo krótki materiał. O, tu mają jednak kawę. Ja czekam na razie na kod, dzięki któremu na tych targach będę w stanie odebrać tą pyszną kawę, której oceny jeszcze nie znam, ale już widzę.
Czekaj, oceny jeszcze nie znam, ale znam chłopaków.
Dokładnie. To nie jest akcja sponsorowana. Miller Lite jest świetny, ale kawa jest jeszcze lepsza. Słuchajcie, w związku z faktem, że nie mogę się doczekać na swoją kawę, bo stoisko jest tak oblegane, postanowiłem spróbować od jednego z moich widzów, <laughs> który stanął za mnie w kolejce. Ta kawa, mimo że jest zielona, to smakuje, jakby była biała. Prawdopodobnie jest, moim zdaniem tutaj jest bardzo mało kawy, bardzo dużo mleka.
Czyli dobra?
O, tutaj chyba jest kawa. Zgarnij kupon. No i pięknie, drodzy Państwo. Bierzemy, odpalamy, będziemy zdobywali zaraz kolejną kawę. W związku, że to jest e-commerce, to oczywiście trzeba zostawić namiary, no bo przecież jak to wszystko bywa na LinkedInie, zostaw komentarz, żeby otrzymać darmowe materiały. Tak samo jest tutaj, żeby otrzymać kawę, trzeba zostawić informację. Czekam. Gotowe. Super będzie. Obserwuj skrzynkę e-mail. Za chwilę dostaniesz od nas kupon. Dobrze. O, i od nich dostałem od razu. Proszę bardzo, jest kupon. Przepraszam, co trzeba zrobić, żeby dostać kawę? O, to poproszę. Jedną czarną. Mam święty graal każdego pracownika komputerowego. Kawa, która pobudza, ale tutaj wyjątkowo jest to kawa czarna, jak smoła. Bez cukru, bez żadnych dodatków. Jest to kawa ze stoiska paypo, czyli zapłać tuż po. A ja dostałem kawę przed.
Wezmę pierwszego łyka już za tak zwanym behind the scenes, żeby ocenić pierwszy, jeszcze kiedy jest gorąca. O Jezu, jaka mokra woda. Była bardzo mokra woda, zalewała tą kawę. To nie jest kula, to bardziej taki kolba. Kawa kolbowa wymyślona przez rosyjskiego naukowca Andrieja Kolbowa. W oczekiwaniu na kawę weźmiemy jeszcze jednego łyka tego świętego grala, czarnej kawy. O, jakby Jezusek przeszedł po moim gardle. Kiedyś była taka reklama, ta kawa budzi mnie. O, tutaj, jaka gorąca, bo, o, ale super. Moja ulubiona, proszę, zobacz, jakie kolory. Jedna, widać, że lura. <laughs> Trochę.
Francuskie lura.
To jest francuska lura. A druga, widać ciemna, jak smoła.
Lura.
Pochłania światło. <laughs> Ale widzisz, patrz, jaka różnica w kolorze.
No.
To jest prawdopodobnie Jacobs.
Różnica, nie?
Research robi swoje. Tutaj, ale tam też był kolbowy.
O, serduszkiem.
Z serduszkiem, dziękujemy. Nadszedł ten wielki moment. Proszę na zbliżeniu. Mateusz, zbliżmy się tutaj do kaw. Tutaj mamy do czynienia z dwoma kawami od Cyberfolks. I tutaj mamy jedną kawę od paypo. Jak widzimy kolor kaw, porównajmy. Ta jest biała, więc tutaj kolor jak najbardziej polski. Jak nasz naród, biały. A tutaj kawa...
Widać, że oni kochają nasz kraj.
Tak, widać, że kochają nasz kraj, dokładnie. A tutaj jak Avada Kedavra, jak czarna magia. Teraz będziemy smakować. Pierwszy łyk. O, wziąłem łyka tej kawy, wezmę jeszcze jednego, ponieważ po pierwszym jeszcze nie czuję, nie wgryzłem się. O, nie wgryzłem się w mięso. O, jest, o, teraz to poczułem, jest sosy. Sosy, czuć to w smaku, że przy parzeniu rączki były myte i czuć, jak tutaj osadza się kawa. O, po prostu jak pijecie tą kawę i macie ją taką fusiastą, to na dnie kawy, jak macie ją z betonem, to macie, jak zaciągniecie za mocno, to zaciągacie ten beton i ten smak to jest właśnie to, to jest kwintesencja, esencja kawy. O, na razie na 4 kawy, które piliśmy, to jest pierwsza. <laughs> Teraz będziemy próbowali testować kawę z Cyberfolk. Jak wiecie, Cyberfolk to nazwa cyberprzyjaciele, więc z kim najlepiej jest wypić kawę? Z przyjaciółmi, dlatego zapraszam was na czwartkową kawkę z e-commerce. I teraz to robię, biorę łyka. Jest gorąca, naprawdę. Czuć, że woda, którą była przelewana przez tą kawę w kolbie, miała wysokie ciśnienie oraz wysoką temperaturę. Ponieważ jak dotykam
Kubeczka.
ASMR. Jak dotykam kubeczka, to jest gorący, parzy me palce.
Czuć, że drzewa, z których zostały wyprodukowane,
O, ale jest różnica, ponieważ prawdopodobnie zbierały to inne ręce. Ta kawa, która była, to nie jest ta pani, co parzy.
to nie była ta pani, co parzy?
Ona nie ona zbierała ziarna i tutaj ta kawa jest delikatniejsza.
To nie ona zbierała ziarna?
Widać, że te zbocze góry było nasłonecznione w zupełnie inny sposób i że przyniosło to swoją esencję i kwintesencję w inny sposób. Oj, na pewno była inna pogoda. Tutaj było słonecznie. Tutaj było słonecznie i wiał wiatr. Ale obiektywnie Cyberfolks, ja bardziej lubię taką kawę. Ona jest mniej gorzka, ale zostaje z tobą na dłużej. O, już czuję, jak mnie pobudza. Drodzy Państwo, idziemy szukać dalej. Jesteśmy już po dwóch kawkach od Cyberfolks i jednego od Pay przed po. Idziemy. Będziemy nagrywać filmik, znaczy nagrywamy ze wszystkimi kawami z targów i najlepszy dostanie odznakę Mniam Mniam.
Okej. A kto jest wręczycielem?
Jeszcze nie wiemy. Myślę, że na to, na ile jesteśmy przygotowani do tego, to dostanie dostarczona mailem. <laughs> Przepraszamy, możemy zablurować.
Mam nadzieję, że będzie pozytywnie przedstawiony.
<laughs> Nie, my tylko same pozytywy. O, to ogólnie wiesz, dla beki bardziej. Ale o nikim nic złego. Dobra, nie wchodzimy we współpracę, tak? Żeby nie było.
Nie da się nas przekupić. Chyba że kawę.
Nawet nie będę próbował, nawet nie będę próbował.
<laughs> Pierwsze, chciałbym zwrócić uwagę szczególnie na to, jaka jest tu pianka.
W ogóle zobacz, że ekspercko został kolor pianki dopasowany do kubeczka.
I też jest inny kubeczek i... Dokładnie, jest tutaj kubeczek z naklejoną naklejką firmy, która tutaj tą kawę sponsoruje. W tym wypadku dostaliśmy kubeczek papierowy, tak jak każdy inny do tej pory, ale ciepłota kubka jest wprost proporcjonalna do ciepłoty wody, którą została zalana kawa. Jest to wyjątek. Dzień dobry. Co trzeba zrobić, żeby dostać kawkę?
10 zł.
Serio? No dobra, to poproszę.
Czarno?
Jedną czarną, zwykłą kawę. O kurczę. Tutaj
Macie, a z jakim hasłem macie? O,
client cost. O,
tu są dopasowane do tego.
tutaj mamy personalizowane kubki. Telefony mojego klienta są moim cardio. Ale popatrzcie na to. Tutaj pianka zniknęła po kilku minutach, a tutaj jaka bogata. Wcześniej mieliśmy do czynienia już z takim brązowym kolorem. Natomiast tutaj widzimy, czekaj, zrobię jak na filmikach. <laughs> <laughs> Co trzeba zrobić, żeby dostać kawkę? Poprosić? To poproszę jedną czarną. Nagraj, patrz, tutaj jeszcze jest za darmo cukier. A jak wie... I to jest trzcinowy. A jak wiemy, cukier trzcinowy nie jest tani. To jest pierwsze stoisko, na którym mamy taki duży wybór. Kawa, można byłoby powiedzieć, że jest kraftowa. Nie jakaś zwykła kula. O, to jest kawa speciality. To naprawdę tutaj będzie o czym mówić.
Czuję tą odznakę.
O, dziękuję bardzo. O, będziemy testować. Tutaj mają większy experience. Tutaj jest customer experience, że trzeba posmakować czekoladę i zapić ją. O, pierwszy raz dostaliśmy w podwójnym kubeczku dodatkowe punkty i nie parzy już paluszki. Ale nie, naprawdę do tej pory najwięcej piany. Najwięcej piany, nie wiem, czy to się przełoży na smak, ale podobno jest to kawa speciality. Dziękujemy. I teraz tak, przypominam, tutaj jest kawa od Adkuki. Proszę, zobaczmy kolor. Jest brązowa ta kawa, nie jest czarna. Tutaj mamy kawkę od Celi, proszę zerknąć. Tutaj widzimy, że temperatura była na tyle wysoka, że na ściankach zebrała się woda. Jest to wyjątkowa sytuacja. No i następnie kawa od getresponse, Evenement. Do tej pory utrzymuje się piana. Widzimy podwójny kubek, tutaj zaprezentuję. Nie mogę, nie mogę, podwójne ścianki nie parzy, ale też nie znam też temperatury, którą została zalana kawa. Tutaj też wiemy, w ramach researchu nasz człowiek dowiedział się, to kawa typu speciality. Hard beans, czyli innymi słowy po polsku mówiąc, twarde ziarno. A tutaj jeszcze pragnę dodać, że w wypadku getresponse pełen experience zawiera również czekoladkę. Czy będzie go uzupełniała, czy będzie go zabijała, czy w ogóle go nie będzie. Dobrze, zaczynamy od smaku Adkuki. Tutaj sama nazwa wskazuje, że prawdopodobnie będą tutaj nuty ciasteczkowe. Sprawdzimy to. O, lura. Ale popatrz na to, popatrz, tłuszcz. I teraz widzimy, że to były tłuste ziarna kawy. Takie fat, nie? Ale czuć to w smaku, bo automatycznie przenosi się to na moje kubki, a ja mam około 5 milionów kubków smakowych, plus ten, ten i ten, czyli 5 milionów 4. Teraz mamy do czynienia z tą drugą kawą. Widać, że tutaj jest dużo wody. Chciałbym zauważyć, że produkt zawiera plastik. Proszę Państwa, mamy to, złapaliśmy. Zawiera plastik, plastik in product i
Ewidentnie są do produkcji używane zwierzęta morskie.
Dokładnie, żółwie zostały zabite podczas robienia tego kubka. Spróbujmy. O, ale nie. No przykro mi to stwierdzić, ale w pierwszym smaku zajeżdża mułem. Czuć, że jest to kawa z wody.
I istnieje prawdopodobieństwo, że do zrobienia tej kawy została użyta woda morska, w której umarł ten biedny żółwik, który jest tutaj na zdjęciu. Ale naprawdę, pierwszy smak dosyć negatywny, bym powiedział. Ten smak nie działa na mnie dobrze. No i teraz wisienka na torcie. Czy powinienem spróbować najpierw czekoladki, potem kawy? Najpierw kawy, potem czekoladki? Czy może czekoladki i kawy naraz? Widać, że zostało wykorzystane aluminium do robienia tego opakowania do tego ciastka. Ciasteczko widać, że źle reaguje na ciepło. Rozpuszcza się w palcach. Spróbujmy ją. O, mam ją jeszcze w ustach. O. I popiję kawą. O. Żeby spróbować pełnego experience'u. Czuć. Czuć, że jest to kawa typu speciality. Czuję te twarde ziarno, ale nie, na zębie. Czuję na zębie twarde ziarno. Nie, ale obiektywnie jest to pyszna kawa, naprawdę. Powiedziałbym, że picie tej kawy to doświadczenie emocjonalne, które przenosi się na energię, która wpływa na cały dzień. Kto by się spodziewał w takim miejscu, że firma getresponse, która otrzymuje naszą nagrodę, czyli odznakę Mniam Mniam, <laughs> będzie miała najlepszą kawę na rynku. Teraz, żeby udowodnić, że jak pyszna jest to kawa, ją wypiję.
Raz.
Przypominam, zwycięzca getresponse, czyli po polsku zyskaj odbiór, zyskaj odpowiedź. Słuchaj, obiektywnie miałeś najlepszą kawę, naprawdę, nie? Ze wszystkich kaw, które... Nie mam odznaki, ale chociaż podzielę się tym, co mam. Proszę, oto krówki, które są wydane za mnie, a ty je zjesz.
Dziękuję.
A to jest nasza odznaka Mniam Mniam. Tutaj widzimy getresponse. Tam jest logo. Tam jest logo, czyli po polsku zyskaj odpowiedź. Bardzo istotne w dzisiejszych czasach e-commerce, ponieważ wielu klientów kupuje, a jej nie zostawia. I tutaj widzimy najlepszy barista.
Gratulacje.
Gratulacje. W urzędach skarbowych podobno są najlepsi baristy, ale to nieprawda, ponieważ są na targach e-commerce w Warszawie. Drodzy widzowie, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Czekajcie na kolejne. Nie wiem, kiedy <laughs> będą. Jak pojedziemy, to będziemy smakować inne jedzenie i picie.
Koniecznie sprawdź nasze pozostałe materiały, a po więcej merytorycznej wiedzy zapraszamy Cię na media społecznościowe.